Hej, cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie i niech moc będzie z wami na początek. Ze mną jest Kina.
Jestem.
I witamy was w premierze Star Wars Battlefront.
Tak. Fuck yeah.
Tak, i tutaj wielkie ukłony dla E A, E A Star Wars. Przepraszam za to, że udostępnili nam pełne wersje gry, także dziękujemy wam.
Tak. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękujemy. Jest przeepicza.
Tak. Miłosz jeszcze napisał i niech moc będzie z tobą. <laughs>
Mi też!
Tak, słuchajcie, zważywszy, że Star Wars Battlefront nie posiada jako takiej kampanii, żebyśmy ją grali w koopie, dlatego też stwierdziliśmy, że przejdziemy sobie parę misji, które tutaj są. I może plus jeszcze jakieś pokazówki z multi? Jak myślisz?
Możliwe, że coś tam się gdzieś pojawi.
Coś tam się pojawi, dokładnie. Dobra, to co? My, słuchajcie, będziemy za... zaczniemy od przetrwania i Kina już tutaj wybrała przetrwanie na Endorze.
Tak, na Endorze, bo jest bardzo ładna, a jest... Znaczy, jest bardzo trudną mapą.
Aha, <laughs> dobra, moi...
Znaczy, pod względem takim, że jest dużo drzew, dużo liści i nie wszystko widać.
Z moim skillem może być ciekawie.
A to ty, ty, ty wybierasz, znaczy ty, ty stawiasz.
Tak, tak, tak. Poziom trudności. Oczywiście, że mistrzowski.
Nie no tak, oczywiście, na sto procent.
<laughs> Nie, bierzemy normalny. <laughs>
Znaczy nie, bo tak naprawdę my byśmy to przeszli na mistrzowskim, ale wiemy, że wy tego byście nie przeszli na mistrzowskim, więc co by wam nie było smutno, że tak nie potraficie, to sobie przejdziemy to na normalu.
No tak. No szkoda, że to jeszcze nie ma łatwego, <laughs> byłoby jeszcze lepiej. Dobra, partner, kooperacja online.
E, bo tutaj w ogóle gra się zapyta, czy chce być partnerką Wojtka.
Tak.
Taki nowy sposób, jeżeli wiecie, kiedyś chłopak pytał dziewczynę o chodzenie, teraz ją zapraszam w Battlefroncie, czy, czy będziesz moją partnerką.
Za... Przeczytaj, co jest napisane na początku. Pierwsze dwa słowa.
Star Wars Battlefront D A?
Nie. Przetrw- przetrwanie Endora. Admirał Ackbar. Ty masz w ogóle ten, ten przetrwanie?
Okej.
To...
Nie, ja, ja mam R dwa D dwa i, i ekran ładowania.
Aha, czyli to u mnie jest pokazane, dobra.
U ciebie jest Allah Akbar.
Admirał Ackbar.
No, no. No, o to chodziło. Dobra.
I to jeszcze, i to jeszcze rozkazał przeprowadzić tam sabotaże, nie? O kurde, ile tu broni doszło.
Okej. Doszło, jest... No, masę rzeczy pozmieniali od bety.
To C A osiemdziesiąt siedem to w ogóle wygląda jak... Powiedz co.
No.
Dobra, weźmiemy E trzy.
Ale mi, ja chyba sobie wezmę E E trzy.
No ja też wziąłem E trzy. To czekaj, to nie, ja wezmę co innego. Ja wezmę karabin precyzyjny, pistolet laserowy.
O. Ja chcę sobie zgarnąć. Myślę, że wezmę sobie... Na ręce sobie wezmę Łajdaka, bo ma plecak skokowy.
Ja też. Ewidentnie. Ewidentnie. No dobra, to start.
Na Szczecin.
Ale to ładnie wygląda.
No.
Kina, szybko, szybko.
Ale teraz można wybrać i jeżeli się gra na multi, to można sobie wybrać, czy się gra kobietą, czy mężczyzną.
Tak? To super.
Tak, i można sobie wybrać, czy grasz w hełmie, możesz sobie kupić nowe stroje, które są... W sensie możesz grać nawet szturmowcem kobietą.
O, fajnie. A co, masz taki różowy kostium? <laughs>
Nie, po prostu masz bardziej biust zaznaczony.
No dobra. Aha, to był jetpack, okej. Co my tu mamy zrobić? O, tu w ogóle przedmioty do kolekcji mamy znowu do zbierania. Trzeba się za nimi rozglądać.
Mhm.
Przygotuj się. Ale fajnie tu.
No, tu wygląda za- zarąbiście gra.
Super klimacik. E, oni nadciągają stamtąd.
Mhm.
Czekaj, ja się tu skitram w krzaczorach. O, już są.
To ja do nich strzelam.
Ty łajzo.
Zanim ja sobie podbiegłam na górkę, to ty, ty już ich zabił.
No przecież to jest śliczne. A da się tam na górę wskoczyć na te...
Tak, chodź.
Tak, da się? O tak, bo kinałkę już grała.
Ale tylko multiki. Ja widzę, że coś tam mamy pozbierać, a...
Pieprzyć to. <laughs> Wow, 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 skąd tu strzelają?
Masz zaznaczone na minimapę, z którego... Tu są te małe miski! Tylko uważaj, bo stąd możesz spaść i się zabić, więc pamiętaj, żeby jak coś to użyć jetpacka przy schodzeniu.
O kurde! <clears throat> No dobra, użyłem na szczęście jetpacka. Dobra, leżą.
Dodatkowe użycie.
Przy okazji też wyszukuj tych punktów do zbierania.
Mhm.
Chociaż w tym lesie to jest je kurde cholernie ciężko dostrzec.
Dlatego mówiłam, że bierzemy las na początek, bo po prostu uwielbiam tą mapę za jej to takie zagmatwanie.
Wow, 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 wow. Snajperzy gdzieś chyba są jacyś.
Gdzieś od pleców. Tam jesteś.
Czekaj, ja będę próbował tutaj z góry.
Tam na górze rozglądaj, bo jeżeli gdzieś ukryli T T, to pewnie tam.
Jest.
Ja prawie sobie wbiegłam w typa, nie?
A, bo to jest ten latający ćwok. Dobra, zdjęty.
Słyszysz cały czas te krzyki tych, nie?
A ja nie widzę. A ja nie widzę, ale ich nie widać tutaj.
Wiesz co, bo oni się chowają, jak do nich podbiegasz. Popatrz sobie przez lunetkę, oni stoją na tych platformach.
The homing beacon from the first pod is active.
Tam na przykład jeden stoi.
We need to get there before the Imperials do.
Gdzie strzelam.
Gdzie? Nie widzę.
No, jest tutaj.
A jest! O, ja je zawsze lubiłem. Takie słodkie misiaczki.
No. Tak, bo tam mamy przyjąć kapsułę.
Dobra, idziemy. I ta woda w ogóle. Nie, naprawdę, słuchajcie, gra jest zrobiona przepięknie moim zdaniem.
Jest.
Optymalizacja jest bardzo dobra, a wymagania są zawyżone, to od razu mówię. Zresztą tak samo jak Syndicate. Zresztą wszystkie gry zauważyłem, że mają strasznie zawyżone wymagania ostatnio.
Teraz mi się ktoś później nie czepiał, że mu nie bangla.
Oprócz Arkham Knighta.
<laughs>
<laughs> No nie zaprzeczysz chyba.
Nie, no oni mają... Przejął dziad.
We're securing the
A tu nie tylko o mnie stoisz.
Nie no, jak cię stoję?
A, dobra.
Obraniam.
Jak coś, to pamiętaj, że masz granaty.
Wiem, wiem. Czekaj, ja skoczę tam sobie po, po power-upa.
Oczywiście, że excellent, tak. Skocz sobie.
Dodatkowe użycie jeden, okej.
To jest za serduszko, co to jest? Dodatkowe życie.
Okay. O! No tak, bo mamy trzy życia.
O.
Jeszcze ja sobie wsko- A nie, nie wskoczę.
Było napisane, ile jest fal?
E, no masz napisane, piętnaście jest.
Okej, tam się nie uda. Dobra.
No, nie wskoczy się na tego niszczyciela.
Tak właśnie tam próbowałam. Jak coś, to tutaj masz, wiesz, te, te, te bonusy przy kapsule.
Mhm. Bomba zbliżeniowa. To myślę, że jak będzie kapsuła, to ją postawię.
Mhm.
Granat leci. Ups, nie tu. Aha, bo ja tą bombę zbliżeniową rzuciłem. No świetnie, ja brawo ja.
Hm. Przeleciałam. Tam chyba jest jeszcze jeden bonus pod tym, pod podem, więc możesz zgarnąć.
Dobra. Jest. Biorę już. <clears throat> Wieżyczka przeciwpiechotna.
Ja chyba też mam taką. Ja skoczę po, po ten bonus, tam czterdzieści metrów.
Spoko. Cały czas rozglądam za tymi do kolekcji, ale ja ich tutaj bardzo ciężko jest tutaj dostrzec.
Jest.
Już na tamtej mapie, pamiętasz, którą robiliśmy, tej pustynnej, też był problem.
No.
Chociaż był tak ukryty jeden skubaniec, że...
Ale te mapy są dużo większe niż tamta.
No wiem, wiem. O kurde, ze wszystkich stron nas napierdzielają.
Dobra, to ja biorę tych.
Dobra, ja jestem na górze.
O, tu jesteś, dziadzie.
Jucha.
Dobra. Odparta kolejna fala.
No dobra.
Tak, piąta. Dobra, idę do ciebie.
Rozglądam cały czas za tymi tymi. Rozglądam się za tymi tymi, powiedziała Kina, bardzo elokwentnie.
Kapsuła, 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 kapsuła.
Mhm.
Ja chyba położę tą, tą piechotną.
Połóż. Wiesz co, ja może to ją postawię gdzieś tutaj wcześniej. I ona ich sobie będzie zgarniać.
Ja postawiłem tutaj na samym froncie, także.
To ja może postawię tutaj.
Ogólnie rzecz biorąc, tutaj w ten tryb można grać na osiem osób nawet. osiem osób można zaprosić do znajomych. O kurde, te...
Droidy, no. Na multi je sobie możesz stawiać, nie? Pakiet jeden przycisk!
No, dziubaski, gdzie jesteście?
Yy, Wojtek?
O, chyba nie!
No.
Dobra, rzucę w niego granatem.
O tak. No to jeszcze droid se lata.
Dobra, zdjęty ładnie. Ale granaty bardzo...
Bo ktoś w niego dobrze.
Granaty bardzo dużo temu robią, wiesz?
No, wiem, bo rzuciłam w niego granat, tylko mój granat go dobił.
Atak orbitalny! <laughs> Haha! O tak.
Bomba zbliżeniowa, czekaj, bo tam na górze jest życie.
Ach, nie dolecę. No, napieprzają ze wszystkich stron. Wiesz co, ja bym proponował może spróbować ich z góry, wiesz co, zdejmować teraz.
Właśnie jestem na górze, bo zbieram nam to życie. A ze wszystkich stron. Aha, ty strzelasz tam, to ja...
Kurde, oni się tu na górze też respią, ale lipa.
Nie ma lekko. E, e, e!
Bo ci koty znowu odłączą internet.
Krowa właśnie odłączyła internet.
Kurna, nie chcę ataku orbitalnego. U.
Aj.
Tam jest jeszcze latający.
Ale czekaj, bo on ma jakąś osłonkę.
No mówię, musisz, musisz w niego napierdzielać, aż mu ta osłonka zniknie. O.
Dobra.
Halo?
Na luzak.
Halo?
Nie zostaw, ej!
<laughs>
Nie bądź chamem, on tam siedzi, może kupę robi, a ty mu przeszkadzasz.
O, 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 widzę ten do kolekcji. Idę do kolekcji, biorę, biorę, biorę.
Bierz, bierz, bierz.
Co prawda pierwszy dopiero.
Prost.
Zbierz je, wszystkie.
Tak! Jezu, w ostatniej chwili, nie? Cześć, tak zabiłam, nie? Mecz. Kurde, ludzie se ten...
A tu się, a tu się da bić yy, z ręki?
Da się, yy, ja mam to pod scrollem.
Czekaj, może ja mam... A, faktycznie jest pod scrollem. Dobra, zdjęci. Tu jeszcze jakiegoś widzę. Z dwóch ćwoków. Dobra, zdjęci. Super.
Mhm.
Nie, nie mam za bardzo jak tego mojego ataku orbitalnego wykorzystać. Nie ma na kogo. Ale chyba poczekamy na tego. Na T.
Czekaj, bo mam, mam kolejne kolekcjonerstwo.
Wiem, widzę. Właśnie też zauważyłem. O, kapsuła.
To przejmuj.
O kurde, A T, dobra. Z której strony przyjdzie?
Nas zaatakować z każdej, więc... Znowu mi się przyciski popieprzyły.
<laughs> Gdzie jest A T? Cholera, no bo chcę go...
A te sobie zostawmy na koniec. Na razie wykończ ich, bo oni ci będą strzelać i wiesz. Czemu ty jeszcze stoisz?
Może lubi. Czy atak orbitalny nas też bije?
Yy, wiesz co, wydaje mi się, że nie. Na wszelki wypadek możemy tutaj sobie, o.
O, trochę niepotrzebnie. <laughs> Bo sobie się już...
No zaraz przyjdą.
Czekaj, jeszcze jeden wróg. A, tam jest.
Chyba właśnie te. A te już zdjąłeś.
Tak, dobra. Użyję tego. Ataku orbitalnego. Jak to wygląda? O, zajebiście. No, chociaż dużo mu nie zrobił, ale...
Dobra.
Super. O, mam pole drużynowe, dobra. Nie ma żadnego serducha?
Jest.
O, jest, dobra. Ach, te jetpacki.
<laughs>
Co tu? O, jest, ćwok. Spieprzaj.
<laughs>
<laughs> Dron ci w twarz.
Chyba będzie nowa wrzuta. Dron ci w twarz, bitch. O, chyba znalazłem kolejny. No nie, to jakiś kamor. Ale bardzo duże są te mapy teraz.
No. Chociaż jest w ogóle jedna mapa, która mi się nie podoba.
Która?
Jest taka na, na... Taka szaro-bura z lawą.
<laughs> Szarobura z lawą.
Nie, naprawdę, bo tej mapy się inaczej nie da opisać. Jest po prostu do dupy, pełna kamieni, płynącej lawy i...
No ale to nie jest ta, co była w becie?
Nie. Tam to jest bardziej szarobura. <laughs>
Aha.
Czego drzesz ryja? Wiem, że got this. Mm. Ma kolejnej kapsuły? No.
Imperialnie, okej, dobra. I ta cisza jak makiem zasiał.
No. Tak, porąbałam sobie przycisk.
Szkoda, że nie można w swoją minę strzelić, żeby ona szybciej wybuchła. Ej, tu są w ogóle jakieś niewidzialni typy, nie?
No.
Czego rzucasz granatem? A, to był flashbang.
To tu Wojtko od tyłu.
Ojejku. Bym umarł. Kapsuła.
Mhm.
Scanners are picking up the location of another pod.
O. Ale fajny wodospadzik.
Nie, w ogóle jest bardzo ładnie na tych mapach.
No, oprócz tej szaroburej.
Tak, oprócz tej szaroburej, naprawdę.
<laughs> Chociaż, chociaż jeszcze na niej nie grałem, ale... Dobra, się w międzyczasie... Aha, dobra, już są.
No. Ja u siebie us- odwrotnie ustawiony granat, nie?
Ale dobrze rzuciłaś, dobre miejsce.
Tak, tylko że na początek użyłam sobie jetpacka. <laughs>
<laughs>
Co prawda u siebie jeszcze jetpacka nie mam, bo jetpack od trzynastego poziomu, ja mam szósty.
A tutaj nie przechodzi progres z tego?
Nie?
O, to lipa.
Zezwala mnie, bo niektórzy mieli jetpack tak szybko, że...
A T. Dobra, tu jest tarcza jakby co. Pod A T.
No. Dobrze, on się tam sfokusował na tobie.
Dobra, już mam po, po tej. Dobra, pięknie.
Dobra. Yy... Tam jeszcze strzelasz.
Życie. Znowu mam atak orbitalny.
Działko.
Ale to już chyba nie... Chyba już... A nie, jeszcze chyba ostatnia faza, be, fala będzie z A T, coś tak się wydaje. No kurde, no!
<laughs>
To ja tu idę, nie chcę marnować jetpacka, bo się przyda.
A ja marnuję.
<laughs>
Rozglądał się, wiesz co, za, za tymi kolekcjonerskimi, nie?
No ja właśnie też się rozglądam, ale tu w tym lesie to kurde jest ciężko to dostrzec.
No niestety.
Mogłyby mieć taki bardziej oczojebny kolor, to... Wtedy byłoby troszkę łatwiej.
No.
Wow, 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 wow. Kurde, znowu mają bańki.
Trzynasta fala, czego się spodziewasz? O, jak mu ładnie hedzika zasadziłam.
Od tyłu jest snajper.
Ten już. Jest niewidzialny gościu.
No właśnie niewidzialni to są chyba, wiesz co, snajperzy. Coś mi się tak wydaje. Tu jest.
Nie, nie zliczę, ile razy użyłam jetpacka w momencie, kiedy chciałam rzucić granat, nie?
<laughs>
O, mam kolejny ten punkcik chyba.
Masz?
Albo nie mam. Nie, to po prostu wyglądało.
No to, to tak ja miałem tak samo, wiesz? Bo tak...
Chyba że on tu był i sobie zniknął.
Nie, to tak dziwnie prześwituje, wiesz, i wygląda jak... Jak właśnie to te.
Ja na tej mapie grałam, jest fajny tryb, że masz trzy drony do przejęcia.
O.
Te błażą po mapie, nie? Ja my w ogóle tam nie mieliśmy tego poda pilnować?
Nie, nie. Czekaj, jeszcze tutaj idę w tą stronę, bo tutaj coś może będzie. O, mam, dobra. Trzeci.
Nice. Ja tutaj biegam po tych krańcach mapy.
Przeciwnicy są.
No to wszyscy są u ciebie.
Ale dostał z bara.
O, mam!
Masz? Dobra, to jeszcze jeden.
No.
Kto ci pozwolił bańkę odpalić, frajerze?
Taką, że oni się tam fokusują na tobie. Mam nadzieję, że tam dajesz radę.
Na razie nie ma problemów.
Ja się tu przebiegnę w koło, natomiast obawiam się, że jeden może być albo gdzieś na wysokościach, albo gdzieś w środku mapy skitrane.
Ale wiesz co, dziwne jest to, że jak się granatami rzuca w typów i typy dostają tym granatem, to ten granat nie wybucha, a jak się rzuci od razu w A T, to on od razu wybucha. Nie wiem, czy zauważyłaś.
Bo to są te, in, to są te inne rodzaje granatów. Bo ogólnie są chyba z trzy, trzy różne rodzaje granatów. Jeden właśnie wybucha zaraz przy uderzeniu, jeden jest ten, co my mamy, a jeden jest termiczny.
Ty no, ale ja mam ten, ale... Ale właśnie ten granat, który mamy, jak się rzuca nim w A T, to on wybucha od razu, a jak rzuciłem w typów, to nie wybuchnął.
No.
Trzeba było czekać, dziwne.
On jest jakiś taki jonowy, nie, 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 nie wiem dokładnie jak on działa.
Ej, no misiu, pysiu, nie chowaj się do domku. Przyszliśmy was obronić. O, jest, frajer. Czekaj, wiesz co?
Porozglądaj za tymi, tymi diamencikami.
O nie, tu wyżej się chyba nie wej. Wyżej się doleci na jetpacku? Chyba nie.
Wydaje mi się, że nie.
Kapsuła. Kurde, ja nie zejdę na dół. Nie mam jetpacka.
<laughs>
Jetpack szybciej. Szybciej, jetpack!
Capturing the escape pod.
Dobra, mam. Lecę.
Zajęty. Spoko.
Aha, ty bronisz tą stronę. Dobra, to ja będę bronić tą.
Mhm.
Chociaż widzę, że z tej strony nie idą. No dobra, trudno. Bo broń mi się przegrzała. Jeszcze trzech wrogów gdzieś.
We've taken possession of the escape pod.
Dobra. Profity możesz sobie zebrać, jeżeli nie masz.
Mam, mam. Mam właśnie działko.
Oby to nie było A T. A T.
Może mnie martwi, gdzie te dziady są. Żartujesz?
Nie. Atak orbitalny.
Ty, no to czekaj.
Nie mogę tu działka umieścić.
Kurde, wyszedł z ataku. Niedobrze.
Dawaj go bardziej w moją stronę, ja tu mam działko.
Bo czekaj, bo ja mam bardzo mało zdrowia, wiesz?
Dobra, czekaj, bo mnie tu ktoś strzela w ogóle jeszcze.
No ja te <laughs> cię goni. Dobra, masz granatę, udław się, frajerze.
Ty, bo tych A T tu jest od zajechania jeszcze trochę.
Dobra, padło.
Jest jeszcze jedno na dole.
Tak?
Tak.
Kurde. Wow, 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 wow. Dzień dobry. Wiesz co, ja szybko skoczę po te. Albo nie, dobra. Skupia się na mnie, to staraj się tuc.
Kurde, za... Ja się zablokowałam. O, fucking, cześć.
No tobie się skupił.
Ja.
No i pięknie.
Widzę, że rzucanie im granatu z bliskiej odległości jest skuteczne.
No i definitywnie. No.
Dobra.
Koniec? Świetnie. No, nasi.
Nasi tu byli!
Taki nowoczesny bocian, no. W końcu biało-czerwony był, nie widziałaś?
No nie no, jak najbardziej.
A zobaczymy statystyki, kto był lepszy.
Ej, ja biegałam po mapie szukając kryształków, zostawiłam trzy fale tylko tobie, nie? No to hmm, ciekawe kto był lepszy.
<laughs> No zaraz zobaczymy <laughs> w podsumowaniu.
Hmm.
Odparte fale równe, pokonanie wrogowie. No.
O dwa trafienia w głowę, za to ma cztery podniesione życia.
Ale podniosłaś, ale podniosłaś cztery życia, więc cztery życia są ponad wszystko, więc...
Tak.
No, także kurczę, fajnie, podoba mi się ta mapa.
Gdzie ty tu masz zdjęcie na tym
No moje, normalne.
No.
Wysokie. Aha, bo tu jeszcze... O kurde, bez zgonów. Ej, ale nie było chyba zgonów, nikt nie umarł.
Nie, no nie było, no jest zero zero.
A, ale ukończ na poziomie wysokim. Nie wykorzystując dodatkowych żyć, ukończ na dowolnym poziomie i odszukaj wszystkie przedmioty do kolekcji.
A, ty kredyty, tak. No to nam brakowało jednego.
Niestety.
Ale się ogarnia. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało.
Oczywiście. No ja myślę. Bo jak nie, to och, och, och.
Stracono połączenie z partnerem, jak, jak mogłeś.
Dlaczego to się stało? Nie, u mnie, u, u mnie jesteś w partnerstwie, także.
Nie wiem, jesteś chamem i prostakiem! No mnie teoretycznie też, a...
<laughs> Nie wiem, bo... Nie wiem, o co ci chodzi. <laughs>
Nie wiem, nie wiem, nie znam się, zarobiona jestem.
No dobra, moi drodzy, mamy wielką nadzieję, że Battlefront wam się podoba tak jak nam. Chociaż ja nie będę ukrywać, że jeszcze nie robiłem dalszych części, w multi nie grałem, ale Kina już mi to mówiła, jest podjarana, więc ja te pewnie też jestem podjarany.
Hmm? Jestem bardzo podjarana wszystkimi trybami dostępnymi.
Tak, dokładnie.
O.
Także dobra, to co, nie zapomnijcie wpaść oczywiście na fanpage E A Star Wars oraz na ich stronę internetową star wars kropka e a kropka e u chyba. Ale będziecie mieli w opisie do filmu.
Także tam będziecie mogli sobie zobaczyć. Kina jesteś?
Jestem!
Aha, Boże, już myślałem, że ci, już myślałem, że ci kropa na internet znowu odłączyła.
<laughs> Nie, nie, tym razem nie.
Taka... Bo taka cisza.
E, to co, standardowo, nie?
Tak, komentujcie.
Subskrybujcie.
Łapki w górę, bardzo, bardzo, bardzo mile widziane.
Pozdrawiam was, Kina ze mną był.
Wojtek.
Trzymajcie się i cześć!
Cześć. I niech moc będzie z wami.